Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. Dzisiejszy odcinek też jest militarny. Będę chciał mówić o jaskółkach z M S P O dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na tegorocznym właśnie salonie miałem też być. Już miałem nawet załatwioną tam wejściówkę, ale no niestety coś wypadło, że nie mogłem tam się osobiście wybrać. No cóż, ale, ale analizuję różne dostępne materiały z różnych poważnych mediów i, i mam pewne, myślę, ciekawe wnioski dla wielu. Tak, też poza tym myślę, że nawet jak to, że tam niektórzy, co, co byli na, czy często nawet bywają na, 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 tych salonach, na tym salonie wystawowym w Kielcach, robią nawet wywiady, a nie bardzo nawet rozumieją, co, co faktycznie tam się dzieje. Także mm, ogólnie uważam mm, tegoroczne M S P O kieleckie za bardzo ciekawe, bardzo wiele dobrych zapowiedzi, zwłaszcza dla mm, polskiej zbrojeniówki, dla Wojska Polskiego. Także nazwałem to takimi jaskółkami. A więc już za chwilę to przedstawię, ale jak zwykle zachęcam do tego, aby zostać żołnierzem Rzeczpospolitej, a w szczególności zachęcam do wstępowania do szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. Dobrze, a więc taka pierwsza jaskółka z tegorocznego M S P O to oczywiście bojowy wóz piechoty Borsuk pływający. Ja o nim będę miał w następnym odcinku Polskich Pazurów odcinek osobny, a więc teraz tylko sygnalizuję. Jeszcze raz jeszcze chciałbym powiedzieć, że te jaskółki to tak moje osobiście, osobiste, bardzo subiektywne, na podstawie tych różnych informacji wybrane bronie, uzbrojenie, które uważam, że jest czymś bardzo ciekawym także i potrzebnym. Także Borsuk to jest tutaj numer jeden.
Będę o nim mówił w następnym odcinku Polskich Pazurów więcej. Drugi, drugą taką jaskółką, bardzo fajną i, i, i ciekawą propozycją, wręcz zaskakującą, mile zaskakującą propozycją Wojskowego Instytutu Techniki Uzbrojenia, to jest przeciwpancerny pocisk kierowany Moskit. W zasadzie udało się naszym inżynierom wspaniale skopiować dotychczas produkowany na licencji taki pocisk przeciwpancerny Spike. O tym też będę miał osobny program, także tylko teraz sygnalizuję tą kwestię. Bardzo naprawdę dobra zapowiedź tutaj tego pocisku przeciwpancernego. Następnie kolejna jaskółka tutaj na M S P O to Pirat. Również przeciwpancerny pocisk kierowany, ale on jest już znacznie tańszy, dlatego że jest kierowany odbitym promieniem lasera, a wcale ta technologia też, jak czytałem opinię pana Jarosława Wolskiego, ta technologia nakierowania pocisków wcale nie jest gorsza czy nieskuteczna od tej, jakie są w Spajku. Pirat przeszedł nie tak dawno bardzo pomyślnie strzelania w cel w, w trybie top attack, czyli z góry, i, i jak najbardziej wyniki były naprawdę bardzo dobre. I właśnie kolejna jaskółka związana też z poprzednim, to znaczy system podświetlacza laserowego do właśnie tego typu przeciwpancernych pocisków, które będą kierowane tym laserem, jak i też do, precy-, do amunicji precyzyjnej. Opracowany jest przez spółkę Telesystem Mesko. Także bardzo dobrze, że będziemy mieli wreszcie polski tutaj system. Amunicja precyz-, precyzyjnego rażenia. Tutaj mamy na zdjęciu sto pięćdziesięciopęciomilimetrową amunicję do krabów, ale też jest taka amunicja precyzyjnego rażenia opracowywana dla raków, czyli sto dwadzieścia milimetrów. I ona również właśnie będzie kierowana odbitym promieniem lasera. Co to oznacza? Oznacza to, że potrzeba wtedy mniej pocisków, mniej strzałów, by zniszczyć cel. Można w ten sposób szybciej zmienić stanowisko, no i w ogóle o wiele mniej logistyki, mniej transportu, mniej amunicji mniejsza o wiele kolumna transportowa amunicyjna. Trudniej będzie przeciwnikowi wykryć nasze oddziały właśnie mm, zaopatrzone w tego typu pociski precyzyjnego rażenia. I tak jeszcze tutaj przy okazji cały zestaw pocisków, czy to sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, jak tutaj mamy z tej lewej strony, czy kolejne sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt osiem milimetrów do moździerzy. I przy tej okazji dowiedziałem się i chcę przekazać Państwu też tą informację, że jeden z tych pocisków tutaj sto pięćdziesiąt pięć milimetrów waży czterdzieści trzy i pół kilograma. On jest gazogeneratorem i on ma właśnie ten największy zasięg, czyli do czterdziestu kilometrów. Obok jest pocisk trochę lżejszy, czterdzieści i trzy dziesiąte kilograma, zasięg trochę mniejszy, bo trzydzieści kilometrów. I teraz to, co jest też bardzo ciekawe, może się to w jakichś rozważaniach później przydać militarnych. Te pociski mają dziesięć kilogramów ładunku wybuchowego, czyli oznaczonego jako T N T. Dla porównania pociski sto dwudziestodwumilimetrowe dla, do goździka mają tylko trzy i pół kilograma. Pociski do czołgów T siedemdziesiąt dwa i P T dziewięćdziesiąt jeden, czyli sto dwudziestopieńciomilimetrowe, mają jeszcze mniej ładunku wybuchowego, bo dwa i pół kilograma. sto pięćdziesięciodwumilimetrowe pociski do Dany pięć i osiem dziesiątych kilograma. To taka też, myślę, cenna ciekawostka, którą niedawno udało mi się przy okazji tegorocznych M S P O poznać. No i kolejną bardzo y, fajną, ciekawą, ważną jaskółką, taką na M S P O, y, było to, iż y, C A M z firmy M B D A U K, czyli, czyli z Wielkiej Brytanii, dogadało się z Jelczem i tutaj mamy ten zestaw przeciwlotniczy właśnie na, na Jelczu posadzony. Efektor C A M dwadzieścia pięć kilometrów zasięgu, przypominam, bo też już wcześniej w polskich pazurach, mówiąc o Narwi, to, to już o tym mówiłem. I C A M E R czterdzieści pięć kilometrów. Jest to duży postęp w tym kierunku. Można się spodziewać, że skoro tutaj i Jelcz, i przede wszystkim, jeszcze o tym nie powiedziałem, i Mesko porozumiało się przede wszystkim we współpracy, w jakiejś już produkcji pewnych elementów, właśnie dogadało się z M B D A U K, dotyczących produkcji elementów tych rakiet CAMM. Także to jest duża jaskółka, że najprawdopodobniej wreszcie ruszy Narew i, i, i tutaj M O N wybierze właśnie w tym programie pociski brytyjskie CAMM. Kolejną świetną jaskółką jest wyborowy Grot siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetry, samopowtarzalny. O nim też specjalny odcinek Polskich Pazurów zorganizuję i dlatego tutaj tylko zasygnalizuję, że jest to też bardzo fajna zapowiedź wzmocnienia naszych sił. Ten wyborowy Grot z radomskiego Łucznika uzyskał wyróżnienie specjalne generała Kukuły, dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej, i już trwają rozmowy nad, na temat zakupu tej, tej świetnej broni. Kolejnym, kolejną ciekawą zapowiedzią, jaskółką M S P O jest niszczyciel czołgów na B W P jeden z Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych z Poznania. Były jeszcze inne propozycje na innych podwoziach, ale mówię, to jest moja subiektywna tutaj ocena. Ja je pomijam, a skupiam się właśnie tutaj na, na tym B W P jeden. Dlaczego? Dlatego chociażby, że jest to wykorzystanie bardzo korzystne cenowo, wykorzystanie licznej, liczne tutaj występujących właśnie tych wozów. One, one coraz bardziej już za niedługo będą zastępowane przez borsuki, są zastępowane przez rosomaki, a warto je wykorzystać. Tutaj mamy tą propozycję z W Z M w postaci takiej właśnie kasetowej, dwunastoprowadnicowej wyrzutni pocisków przeciwpancernych kierowanych. Jest ich dwanaście. One mają zasięg dwunastu kilometrów i są to pociski Brimstone, również z tej firmy wcześniej wspomnianej M B D A U K. Także ta współpraca z tą brytyjską firmą by się tutaj świetnie zazębiała. I CAMM, i Brimstone. To, to jest naprawdę świetna sprawa. Firmy, firma ta M B D A U K proponuje nam też polonizację tych wyrobów, także świetna to jest sprawa. I tylko jeszcze dodam, że nie ma tutaj oczywiście wieży znanej nam z B W P jeden, z tą armatką już nie dzisiejszą siedemdziesięciotrzy milimetrową, tylko jest zdalnie sterowany moduł uzbrojenia dwanaście przecinek siedem milimetrów, wielkokalibrowy karabin maszynowy z zakładów metalowych Tarnów. Bardzo ciekawa propozycja. To ten moduł uzbrojenia jest kierowany optoelektronicznie, tak jak też i ten cały moduł kasetowy z pociskami przeciwpancernymi. Także warto naprawdę, aby ktoś z M O N-u się nad tym poważnie pochylił, nad tą propozycją poznańskich zakładów. Kolejna propozycja tych, również tych samych poznańskich zakładów W Z M to zmodernizowanie B W P do, też do tej roli właśnie bojowego wozu piechoty przewożącego żołnierzy, walczącego, na, na, walczącego w polu. Tutaj jest ta propozycja taka, iż kadłub jest nieco podniesiony, jak się tutaj przyjrzymy, jak inne też zdjęcia sobie możemy obejrzeć B W P-ów. On jest kadłub podwyższony, załoga ma większy komfort pracy. To nie chodzi o to, żeby byli w jakimś komfortowym, jak na fotelach, po prostu tutaj warunkach, ale, ale żeby normalnie, żeby mogli mieć siłę do, do, do tej ciężkiej pracy fizycznej, jaką jest walka. I oprócz tego jest oczywiście tutaj propozycja W Z M-u, aby dać nowy silnik, cyfrową radiostację, łączność, tak żeby to było wpięte w cały system łączności nowoczesny, natowski, jaki, jaki w Polsce już jest i, i będzie wchodzić. A także jest wieża bezzałogowa. Tutaj jest jej zbliżenie. Zdalnie sterowana wieża. Jest to propozycja izraelskiej firmy Rafael, gdzie mamy przede wszystkim po lewej stronie mamy tutaj podwójną wyrzutnię spajków, czyli przeciwpancernych pocisków kierowanych i działko trzydziestomilimetrowe Bushmaster, ale z krótką lufą i tutaj inne, krótsze pociski niż te, które w Rosomakach używamy, a także w Borsuku będą. Także jest to ciekawa propozycja. Myślę, że w tym kierunku, oczywiście optoelektronicznie, jak tutaj widzimy, też jest ta wieża kierowana. Jest to ciekawa i, i dobra propozycja, kierunek przynajmniej, ale osobiście optuję za tym, żeby nie było to działko takie krótkie, bo musielibyśmy nowy rodzaj amunicji w tym momencie zastosować. Ten sam kaliber, ale jednak inne, krótsze pociski.
krótsze naboje, a więc myślę, że lepiej tutaj pomyśl, aby Tarnów, tarnowskie zakłady by pomyślały nad, nad tym, aby może tutaj dać czy to ten wielkokalibrowy karabin maszynowy dwanaście siedem milimetra, czy granatnik czterdziestomilimetrowy, czy, czy może kombinacja tutaj obydwu. W każdym razie nie wprowadzać, nie jestem za to, by wprowadzać kolejny typ nabojów. Ale oczywiście, jak powiedziałem już, kierunek jest bardzo dobry. Kolejna jaskółka M S P O tegorocznego to sześciokołowy transporter opancerzony z, z fińskiej firmy Patria, nasz partner, licencjonodawca Rosomaka. Tutaj oni opracowali taki o wiele tańszy przede wszystkim, i to jest jego ogromną zaletą, transporter sześciokołowy, nie, nie cztero jak Rosomak. Można łatwo tu zauważyć te duże przeszklenie, a więc nie jest już ta optoelektronika bardzo droga, tak tutaj niezbędna. Jest to duży wbrew pozorom transporter, bo oprócz trzech żołnierzy załogi obsługi tego wozu, czyli dowódcy, kierowcy i strzelca, może pomieścić jeszcze dziesięciu żołnierzy desantu. Także jest w jego dopuszczalna masa całkowita dwadzieścia dwie tony, czyli to jest praktycznie tyle co Rosomak, tam jest dwadzieścia dwa i pół tony. Podobny, trochę słabszy silnik, czterysta koni mechanicznych, siedemset kilometrów zasięgu, bardzo duży zasięg. Myślę, że jest to przede wszystkim dobra propozycja dla W O T u. Wojsk, Wojska Obrony Terytorialnej mogłyby mieć ten, ten sprzęt, myślę, śmiało, ale, ale nie tylko, bo również można by pomyśleć o wojskach aeromobilnych, szczególnie o szóstej Brygadzie Powietrzno-Desantowej. Kolejna jaskółka to propozycja modernizacji naszych śmigłowców szturmowych Mi dwadzieścia cztery przez P G Z, głównie przez Wojskowe Zakłady Lotnicze numer jeden w Łodzi. O tym będę miał też osobny odcinek, także tylko o tym sygnalizuję. Jest to też bardzo dobra zapowiedź. I taka jaskółka, zamówiliśmy na tym M S P O przeciwpancerne kierowane pociski Javelin amerykańskiej produkcji. Mają być głównie dla W O T u. Zamówiliśmy sześćdziesiąt wyrzutni i sto osiemdziesiąt pocisków. Myślę, że jest to początek.
Po to, aby Wojsko Polskie zapoznało się z tą bronią. Osobiście uważam, że Pirat i, i Moskit powinny być podstawą w naszy, naszym tutaj uzbrojeniu, arsenale przeciwpancernym, ale no, bądźmy realistami, w czasie wojny, w czasie konfliktu pełnoskalowego nasze zapasy, chociaż nie są małe, spajków chociażby, tam mamy dwa, ponad dwa i pół tysiąca pocisków Spike, jeszcze tysiąc dodatkowo jest produkowanych, ale mimo wszystko na długo to nie starczy i będziemy prędzej czy później potrzebowali przyjąć wsparcie NATO. Nie oszukujmy się, Stany Zjednoczone to podstawa NATO i ich uzbrojenie, czyli właśnie Javeliny, będą tym uzbrojeniem, które najbardziej będzie do nas przychodzić i na nie też warto by tutaj postawić, żeby zapoznać się z jej obsługą. A dodatkowo to, co jest też ważne, to to, że Javeliny są dosyć łatwe w obsłudze, o wiele bardziej łatwiejsze niż spajki, także żołnierze obrony terytorialnej będą jakby mieli łatwiej i, i szybciej możliwość tą, e, zapoznania się z obsługą tych pocisków. No i w końcu e, ostatnia z tych jaskółek, które tutaj e, moją uwagę w szczególności zwróciły na M S P O tegorocznym, F trzydzieści pięć. Pełnowymiarowa makieta była w Kielcach tutaj eksponowana. E, też osobny odcinek będę miał na ten temat polskich pazurów, także tylko powiem tyle, że jest to naprawdę rewolucja dla naszych całych sił, nie tylko lotniczych, dla całego naszego systemu walki. Dziękuję bardzo.